Oświęcimianie kontynuują swoją zwycięską passę na wyjazdach. Soła Oświęcim pokonała Świt Krzeszowice trzy do zera po trzech trafieniach Pawła Cygnara. Już na początku spotkania swoją siłę zademonstrował duet Snadny-Cygnar. Dzisiaj obaj zawodnicy zamienili się rolami i tym razem to Jakub Snadny wcielił się w rolę asystenta. W piątej minucie szybki napastnik gości obsłużył podaniem wzdłuż bramki Pawła Cygnara, który z metra dołożył nogę i skierował futbolówkę do pustej bramki. Z przyczyn technicznych nie udało się nam zarejestrować tej bramki, za co przepraszamy. Między dwudziestą siódmą a trzydziestą szóstą minutą podopieczni Dariusza Bijaka wprawili w niemałe zakłopotanie defensywę Pasiaków, która przeżywała ciężkie chwile. Paweł Ficek dośrodkował z rzutu wolnego, a akcję zamykał Krzysztof Strzeboński, jednak minął się z piłką. Chwilę później groźne uderzenie także z rzutu wolnego autorstwa Michała Kanclerza nad poprzeczkę sparował Kamil Talaga, który poradził sobie także z niezłą próbą Pawła Ficka tuż zza szesnastu metrów. Po tej sytuacji golkiper Soły długo nie podnosił się z murawy, ale ostatecznie kilka minut później był już gotowy do gry. Krzeszowiczanie nie wyciągnęli wniosków z pierwszej odsłony i drugą także rozpoczęli bardzo ospale. Za to spotkała ich najwyższa z możliwych kara, bowiem po wrzutce z prawej strony Jakuba Snadnego Paweł Cygnar dołożył głowę na siódmym metrze, a piłka odbiła się od słupka i wpadła do siatki po raz drugi.
W pięćdziesiątej czwartej minucie podwyższyć prowadzenie mógł Adrian Stanek. Prawy defensor Solarzy sam wywalczył piłkę i pognał na samotne spotkanie z Tomaszem Wróblem. Popularny Stano dwukrotnie został jednak zastopowany przez ostatnią instancję rywali. Kilka minut później z siedemnastu metrów minimalnie pomylił się Paweł Cygnar, który tego dnia był prawdziwym egzekutorem i dyrygentem orkiestry z Oświęcimia. To właśnie Cyla w doliczonym czasie gry wbił gwóźdź do trumny gospodarzy, a jego bramka to był istny majstersztyk. Playmaker Pasiaków wykorzystał to, że golkiper Świtu pognał w pole karne Soły, aby wspomóc swoich kolegów przy stałym fragmencie gry. Kamil Talaga, widząc, że Tomasz Wróbel nie zdąży wrócić do swojej bramki, zagrał długą piłkę do Pawła Cygnara, który bez chwili zastanowienia trafił do pustej bramki z ponad czterdziestu metrów, rozstrzygając ostatecznie losy pojedynku.
W dziewięćdziesiątej piątej minucie meczu Cygnar Paweł, numer siedemnaście i trzy zero dla Soły.